Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym odcinku Co Ludzie Powiedzą i dziś moim gościem jest Jola Mikołajek-Budzeń.
Dzień dobry, witam.
Jola u nas w firmie zajmuje się głównie obszarem kadrowo-płacowym i dzisiaj podzieli się z nami swoją y, historią w firmie ZoriusPro. Jola, opowiedz nam, y, jak długo już pracujesz w firmie Zorius i czym dokładnie się zajmujesz?
W firmie ZoriusPro e, pracuję od sześciu miesięcy, więc bardzo e, krótko. E, zajmuję się e, głównie z programem Symfonia Kadry i Płace. Wspieram użytkowników w e, obsłudze tego programu.
A co najbardziej Cię zaskoczyło albo najbardziej Ci się spodobało w firmie Zorius w ciągu tych kilku miesięcy?
W tym czasie, w którym jestem w firmie ZoriusPro, najbardziej spodobała mi się atmosfera pracy tutaj, bo jest to atmosfera bardzo rodzinna, gdzie wszyscy wspierają się nawzajem. Jest poczucie bezpieczeństwa, możliwość rozwoju. To buduje w człowieku chęci do pozyskiwania nowych wiedzy, rozwijania swoich skrzydeł. Także to są te elementy, które tak najbardziej utkwiły i, i powodują chęci pracy tutaj, w tym zespole i z tymi ludźmi.
A co było największym wyzwaniem na początku pracy?
Na początku pracy nadal to wyzwanie trwa, ponieważ okres pracy jest bardzo krótki, więc bardzo duża ilość wiedzy, którą muszę przyswoić i informacji po to, aby móc w pełni realizować potrzeby naszych klientów i pomagać im w sytuacjach, które no, niejednokrotnie są bardzo trudne, ale przy wsparciu całego zespołu i przełożonych tutaj udaje się realizować te, te potrzeby naszych klientów.
Jola, opowiedz nam o swojej pierwszej jakiejś takiej imprezie integracyjnej albo jakimś wyjściu takim grupowym. Jak je wspominasz?
Tak się złożyło, że rozpoczęłam pracę pierwszego maja, a dwudziestego piątego maja mieliśmy imprezę z okazji trzydziestolecia firmy ZoriusPro. W związku z czym był bal. Bardzo pozytywnie wspominam ten czas, dlatego że poznałam cały zespół, tak od A do Z. Ludzie bardzo otwarci, ludzie, którzy mają swoje pasje, ludzie, którzy są gotowi na nowe wyzwania, na realizację swoich planów, marzeń, realizację zadań, która, które firma tutaj nam daje. Ludzie, którzy potrafią Pokonać wszelkie przeszkody, aby osiągnąć cel. Z racji tego, że jest to bardzo młody zespół, tutaj czuję się dużo takiej pasji w tym, co się robi. Czuję się zaopiekowanie tych ludzi i wsparcie w każdym możliwym celu. Także warto, warto być z nami, warto się rozwijać w kierunku, w którym my się rozwijamy, aby wspierać firmę i naszych użytkowników.
I jeszcze ostatnie pytanie w takim razie. Jak opisałabyś firmę Zorius?
Firma Zorius jest to miejsce, gdzie warto być. Jest to miejsce, które powoduje, że chce się poszerzać swoją wiedzę, rozwijać swoje umiejętności. Jest to firma, która, gdzie zawsze będzie coś słodkiego lub coś kwaśnego, w zależności od potrzeb. Jest to firma, w której po prostu warto być.
Jola, bardzo dziękuję w takim razie za podzielenie się z nami swoją opinią, swoimi doświadczeniami. A Państwa już dziś zapraszamy na kolejne odcinki. Do usłyszenia.
Dziękuję.